Dzisiaj pokażę Ci dwa takie proste tipy, triki, jak sobie poradzić w Niemczech albo w innym kraju, w którym jesteś, do którego wyjechałeś, bez znajomości języka. No więc nie będzie tu żadnego super montażu ani nic z tych rzeczy. Tu będą dwa konkretne przykłady. Uwaga, jedziemy z tym koksem. Zazwyczaj jak ktoś przyjeżdża, mieszka tam gdzieś przez agencję, potem znajduje inną pracę albo chce znaleźć inną pracę. Wiąże się to z tym, że z tej agencji, z tego mieszkanka musi zrezygnować i musi sobie znaleźć mieszkanie do wynajęcia albo kawalerkę jakąś, albo pokój. Ale nie wpisujcie tego w ten sposób do przeglądarki, tylko wpiszcie coś takiego i wyskoczy Wam kilka takich różnych portali, na których możecie sobie poszukać to mieszkanie do wynajęcia. Ja tutaj wejdę dla przykładu pierwszy z nich, taka miejscowość, w której ja mieszkam, wyskakuje mi z automatu, bo to chyba po lokalizacji, ale zmieńmy sobie tutaj na takie pobliskie miasteczko, które ma taki kod pocztowy, Rottenburg am Neckar. Tu macie promień, czyli możecie sobie ten promień zwiększyć na przykład do 10 km od centrum. Widzicie, macie tylko 5, to macie 20 znalezionych. Jak macie do 10 km od centrum, to macie 68 propozycji różnych. Dobra, zostańmy przy tym centrum. Do 5 km od centrum. I co dalej? No, jak nie znacie języka, no to musicie sobie albo tłumaczem w telefonie najechać i to wam potłumaczy, albo trochę cierpliwości i po prostu poklikać, pobawić się. Kaltmiete to jest, dosłownie tłumacząc, zimny czynsz, a ja bym to powiedział goły czynsz, czyli czynsz bez żadnych opłat. Zróbmy sobie maksymalną wysokość do 800 euro, bo jak ktoś przyjechał do pracy, no to chce zazwyczaj zarobić, a nie luksusowo mieszkać. No i mamy, od razu nam wyskoczyło takie małe coś, małe, 50 metrów kwadratowych, 350 euro. Wejdźmy, zobaczmy. Na przykład jest jakaś para albo jedna osoba szuka sobie pracy, mieszkania, no i co za tym idzie też szuka sobie innej pracy, nie chce pracować w tej agencji, a co za tym idzie, muszą też sobie znaleźć mieszkanie. No więc mamy taką propozycję tutaj, o, i już dwie osoby mogą sobie mieszkać na 50 metrach prawie za 350 euro czynszu podstawowego, ale do tego dochodzą inne opłaty. Na przykład Heizkosten to jest ogrzewanie, jest zawarte w innych kosztach, czyli w kosztach dodatkowych. Co tu jeszcze można wyczytać? Czyli całkowity czynsz to jest 350 euro, to jest ten podstawowy czynsz plus inne koszty. No i inne koszty to może być ciepła woda, śmieci, właśnie ogrzewanie. Nie wiemy, ile tego będzie, ale załóżmy, niech to będzie 200 euro miesięcznie. To macie 550 euro już z innymi opłatami i myślę, że jak ktoś jest normalny, to się w tym powinien zmieścić.
To znaczy, wiecie, nie robi non-stop imprez po całych nocach, nie chodzą piekarniki non-stop, nie kąpie się u niego 20 ludzi i tak dalej, i tak dalej. Takie normalne, zwykłe życie. To w tych 200 eurach innych kosztów powinien się spokojnie zmieścić. Dobra, kolejny przykład. Wróćmy tutaj. A to muszę zamknąć. Dobra, zamykamy. Tu mamy dwa pokoje, też 54 metry, czyli troszeczkę większe od tego. 2,5 pokoja, 780, to już jest powiedzmy dość taki spory ten czynsz dla osoby, która chce się trochę tutaj dorobić, zarobić. No ale dobra, jak ktoś chce, to będzie szukał dalej właśnie tym sposobem, który ja tu pokazałem. Tu znowu jest za 400 euro dwa pokoje. No i można sobie zdjęcia pooglądać. Więc ja myślę, że dla dwóch osób, które przyjechały do pracy, żeby sobie popracować, na początek się tak rozejrzeć jeszcze, to spokojnie, bardzo fajne mieszkanko za rozsądne pieniądze. Dobra. To jest przykład pierwszy, jak sobie z tym radzić, czyli jak szukać sobie mieszkanie bez znajomości języka. Ale idźmy dalej, wpiszmy sobie tutaj google.pl i coś Wam tutaj jeszcze pokażę, tłumacz niemiecki. Wyświetla Wam się takie okienko, takie okienka i to jest bardzo proste. Tłumacz niemiecki i to jest wszystko. Jak wejdziecie sobie na przykład w takie mieszkanie, nie znacie jeszcze tego języka, powiedzmy prawie w ogóle, to możecie sobie ten tekst skopiować. Kopiujemy sobie tylko to tutaj. Kopiuj. Tu robimy wklej. I z automatu macie, proszę bardzo, przetłumaczone na polski. Możecie tym sposobem sobie różne, różniste rzeczy tutaj w internecie szukać. Na przykład to działa też w drugą stronę. Kasujemy i na przykład chcecie wpisać używany samochód. Albo możecie dodać jeszcze kupię. Kopiuj i wklejacie to sobie. I wklejacie to sobie tutaj. I znowu wyskakują Wam różne tutaj portale, na których możecie albo szukać sobie samochodu, albo możecie swój wystawić do sprzedaży, jak tam komu pasuje. Weźmy na przykład to Autoscout 24. To jest sprawa ogólnie na tym portalu jeszcze prostsza, bo jak wchodzicie już w to, tutaj można sobie zmienić język bezpośrednio na tym portalu na język polski. Robimy akceptuj, w inne opcje wyszukiwania.
Wejdźmy tutaj na Niemcy. Zawęźmy to na przykład do takiego miasta, pierwsze z brzegu, które mi tu Duisburg. Dobra, niech będzie. Pamiętajcie jeszcze o kodzie pocztowym, bo są różne dzielnice, różne podobne nazwy miejscowości i tak dalej. Także najlepiej wpisać z kodem pocztowym. Jeżeli chcemy gdzieś w pobliżu poszukać, no to zróbmy do 20 km. No i tutaj macie, co Was interesuje. Czy automat, czy manual, czy Wam to jest egal. Ja na przykład bazuję tutaj na manualach i ja nie chcę automata z pewnych różnych powodów, ale to jest moja wizja. Według mnie auto powinno mieć przynajmniej klimatyzację. No dobra, jeździmy jeszcze do Polski, no to na trasę, to niech ma jeszcze tempomat. I co jeszcze powinno, według mnie, powinno być w doskonałym stanie i ze wszystkimi przepisami i przeglądami. To jest moja tutaj ocena, że ja tak sobie takie kryteria zakładam. No i oczywiście przebieg. Jak sobie przeszukuję i szukam dla jakiegoś auta, które chciałbym jechać zobaczyć, to ja sobie na początek próbuję z przebiegiem do 100 tysięcy kilometrów. Bo myślę, że jak jest dobrze utrzymane auto z takim przebiegiem, to jeszcze spokojnie te 200-300 tysięcy przejedzie. Ważna rzecz, to standardowe tutaj sortowanie zmieniam od razu na cenę rosnącą. I mam tutaj różne różniste auta z przebiegiem do 100 tysięcy kilometrów. Tam nie zaznaczyłem opcji, jaki rocznik to ma być. Nie wiem, dlaczego mi tu benzyna wyskoczyła, jak tam diesla. A nie, nie zaznaczyłem diesla, sorry. Czyli jeszcze chodzi mi o paliwo. Dla mnie opcja to diesel. Sprawdzamy jeszcze raz, cena rosnącą. No i tu mamy Peugeot 208, rocznik 2015, czyli takie no, już dziesięcioletnie auto, bo już 2025 rok, za 6000 euro. No i co? No i musicie sobie sami ocenić, czy was to auto interesuje, czy nie. Ja już nie będę mówił, czy ja bym jechał zobaczyć, czy nie. To już jest wasza tutaj inwencja. Czy dziesięciolatek jest w ogóle dobry do zakupu, to już jest temat w ogóle na całkiem inny film. Chodzi o to, żeby wam pokazać, jak to działa. Ale dobra, spróbujmy teraz jeszcze jakiś konkretny, może nie model, ale markę. Weźmy na przykład, niech tu będzie Toyota. Zobaczymy, czy są Toyoty z takiego zakresu wyszukiwania.
No niestety nie ma, czyli do 100 tysięcy kilometrów. Jeżeli to zlikwidujemy, no to pojawiły się Toyoty. Cena rosnąca, 2,15, czyli znowu 10-latek, no na razie jeszcze 9,5 latek. 8,5 tysiąca euro. No i możecie sobie oglądać tutaj. Czy warto jechać zobaczyć, czy nie, to oceniacie sobie, potem piszecie formularz kontaktowy, gdzieś tu powinien być u dołu. Jest. To jest, pamiętajcie, przetłumaczone na polski, tam na górze zmienialiśmy, ale powinno się tutaj oczywiście napisać najlepiej tu, jak ktoś nie umie po polsku, to Wam przetłumaczy na niemiecki. Na przykład jestem zainteresowany, czy aktualne. Ich bin interessiert, ist aktuell. Skopiujemy to, wklejamy tutaj. No i wiadomo, tu swoje dane uzupełnić, zaznaczyć zgodę i wysłać. I wtedy na waszego e-maila, którego tu podajecie, ten ktoś wam odpisze albo i nie. Dobra, jeżeli dotarliście do tego momentu, to zapraszam do oglądania naszych innych filmów. Też pokazujemy tam różne różniste porady, nazwijmy to. Moment, tutaj wejdziemy sobie na YouTube. O. Polacy w Niemczech. Jeżeli te rady w tym filmie, który właśnie zobaczyłeś, w jakiś sposób Ci pomogły, albo uważasz, że komuś mogą pomóc, to prześlij to komuś dalej, a możesz wejść po prostu też na nasz kanał i na takiej zakładce wideo, gdzie mamy te dłuższe filmy, znajdziesz trochę takich poradników, co zrobić, żeby sobie te życie w Niemczech poprawić.